Cześć siemanko moje grażynki i grażyny kochane! Dzisiaj lecimy z odcinkiem z Barbie i mam tutaj, słuchajcie, trzy najnowsze serie Barbie Reveal i zrobimy sobie wielkie porównanie. Mam tutaj najnowszą serię Barbie Pop Reveal, e, czyli to są e, te Barbie, które, wiecie, imitują jakby napój, bubble tea, że trzeba tam wbić słomkę i wtedy dopiero można wydostać stamtąd lalkę. Kolejne to Barbie Color Reveal, te standardowe, ale też to jest najnowsza seria. E, no i tutaj będziemy musieli, wiecie, do tej tuby wlać wodę, żeby wtedy odkryć naszą lalkę, jak ona wygląda. I na sam koniec mamy Barbie Cutie Reveal, czyli po prostu lalka w przebraniu zwierzaczka. Tu jest w ogóle ta seria taka mega dziwna, bo tu jest zwierzaczek przebrany w zwierzaczka, czyli lalka jest przebrana w zwierzaka, który jest przebrany w zwierzaka. Czaicie to? <laughs> Takiego filmu z porównaniem różnych serii Barbie u mnie na kanale jeszcze nie było, więc jeżeli chcecie takich więcej filmów, gdzie coś porównuję, to koniecznie zostawcie tutaj pięć tysięcy łapek w górę i wtedy na pewno nagram kolejny taki filmik, może właśnie z jakimiś innymi jeszcze lalkami. No i koniecznie, jak obejrzycie cały filmik, jak zobaczycie te wszystkie lalki, to napiszcie też w komentarzach, którą wy serię lubicie najbardziej, która wam się najbardziej podoba. Trzy, dwa, jeden, pop! <laughs> I mamy naszą bubble tea! Za każdym razem, jak wcześniej e, otwierałam te pop reveal, to przebijałam się jeszcze przez tą warstwę i później miałam e, szlamikiem zalane te wszystkie tutaj niespodzianki. E, tak też można sobie zrobić, no nie? Przecież nic się nie dzieje, można to wszystko wyczyścić, ale teraz już wolałam tego uniknąć. O, jak fajnie przez tą dziurę wypływa ten różowy szlamik. O, wow. <laughs> Zobaczmy, co tutaj się skryło w tym naszym napoju. Co za niespodzianki owocowe. Tutaj chyba wyczuwam zwierzątko. Tak, i zobaczcie, ono jest takie trochę squishy jakby, takie gumowe delikatnie. I to jest chyba jakiś różowy piesek albo kotek. Nie, to piesek. Czy kotek? Kolejna niespodzianka to gadżety jakieś dla naszej lalki. Tu mamy chyba takie spodenki, jakieś do pływania, tak mi się wydaje. I kółeczko też do pływania, albo to jest, słuchajcie, jakaś poduszka. Oczywiście w żadnym napoju nie może też zabraknąć kostek lodu, żeby, wiecie, napój był zimniutki, kiedy mamy bardzo duży upał. I proszę bardzo, z kostek lodu wyskakuje mały napój.
I pyp, pop, pop. Robimy pop tutaj kostkami lodu i mamy jeszcze wroteczki. No to nadszedł czas teraz na lalencję. Tam już na obrazku można było podejrzeć, jak ona będzie wyglądała, ale na żywo wygląda jeszcze lepiej. I od razu, jak otworzyłam tą lalkę, to poczułam przepyszny y, zapach lemoniady, y, właśnie takiej truskawkowo-cytrynowej. Y, czekajcie, bo tu próbuję ubrać jej galoty, ale... A, ciężko mi to wychodzi, no. <laughs> Seria Pop Reveal na pewno ma ode mnie dużego plusa za to, że przepięknie pachnie. E, I dodatkowo, jak widzicie tutaj e, u tej lalki ruszają się też praktycznie wszystkie stawy. W tej serii mamy, jak sami widzicie, cztery różne lalki. E, tutaj jest chyba jeszcze lalka, która ma w ogóle pieska pudelka. O, to bardzo bym ją chciała i pachnie arbuzem. Ja uwielbiam arbuza. W ogóle dajcie znać w komentarzach, jaki owoc lubicie najbardziej, bo ja właśnie truskawki i arbuzy i jeszcze bardzo lubię kiwi, ale tutaj takiej lalki o zapachu kiwi niestety nie ma. <laughs> Kolejna lalencja, jaką otworzymy, to Barbie Cutie Reveal, czyli e, lalki przebrane w różne zwierzaczkowe kostiumy. E, I tutaj słuchajcie, o, o, o tego tutaj ziomeczka właśnie, e, królika przebranego za koalę. Otwierałam już na moim shortsie, e, a tutaj mamy, słuchajcie, kotka przebranego za pandę i, i teraz będziemy otwierać. I powiem wam, że chyba aktualnie moją ulubioną serią właśnie są te Cutie Reveal. I tu zobaczcie, jest nawet jeszcze piesek przebrany za żabę. Bardzo bym chciała jeszcze tego mieć. Wyskakuj, nasz zwierzaku z pudełka. No nie wiem, co wam mogę powiedzieć o tych lalkach, ale ogólnie je uwielbiam, nie? To jest po prostu ultra cute, że Barbie wymyśliło coś takiego, że mamy lalkę w przebraniu i, i te przebrania są naprawdę, słuchajcie, przeczaderskie. Tu widzicie, są nawet te łapki, yy, które można oczywiście też zdjąć. Proszę bardzo, całą lalkę można, wiecie, rozebrać z tych ciuszków. Dobra, zobaczmy w takim razie pierwszą niespodziankę. Oho, tu się już dużo rzeczy wysypuje, matko jedyna. Mamy szczotkę dla lalki, yy, chyba że dla zwierzaczka, i jeszcze ładne buciki, takie na obcasie, z koturną też. Tutaj całkiem duża saszeta i torebusia. Oh my god, jaka cute torebusia. Oho, wydaje mi się, że tutaj e, w tej serii Cutie Reveal chyba mamy więcej niespodzianek niż w Pop Reveal. E, bo tutaj zobaczcie, mamy jeszcze o taką spódniczkę i to nie wszystko, bo tu jest jeszcze jedna niespodzianka. I mamy jeszcze, słuchajcie, słodkie zwierzątko. No ale niestety ta lalka nam nie pachnie. E, tamtą, słuchajcie, lalkę cały czas czuję, więc jak ją sobie gdzieś, wiecie, e, ustawicie mm, Pop Reveal laleczkę na biurku, to wtedy rzeczywiście będziecie ją cały czas czuli, mieli ładny zapach w pokoju. E, dobra, tutaj słuchajcie, wszystko ściągamy. Tą bluzę, jak widzicie, można odwrócić. Ona jest dwustronna. Nadszedł czas teraz na ostatnią już tubę niespodziankę Barbie Color Reveal. Od tego, słuchajcie, wszystko się zaczęło. One były pierwsze. Ściągamy szybko tutaj folię i ile będziemy mieli, słuchajcie, tutaj niespodzianek. Czy będzie ich najwięcej z każdej serii? No to się, słuchajcie, zaraz okaże. A, lampa spadła! Boże drogi! Wystąpiły małe turbulencje, ale już yy, sytuacja jest uratowana, no nie? Już wszystko, wszystko jest okej. Yy, dobra, czek- eee, dawać mnie tu tą listę. I chcę zobaczyć, jakie tutaj są lalki. A, i no i właśnie, i różnica też tej serii jest taka, że nie wiemy, co trafimy, bo w tamtych lalkach możemy sobie już wcześniej, no podejrzeć na obrazku, jaką lalkę trafimy, a w tych standardowych Color Reveal, no to mamy zupełną niespodziankę. No i powiem wam, wszystkie tutaj lalencje są bardzo ładne, ale chyba najbardziej chciałabym trafić tutaj o tą. Co ona tutaj ma za obrazki? Jakieś takie minki, uśmiechnięte kwiatuszki i takie różne rzeczy, ale ta też jest bardzo, bardzo ładna. Zresztą wszystkie są ładne, no. To zanim ją włożymy do wody, to sprawdźmy sobie tutaj e, niespodzianki wszystkie. Mamy, słuchajcie, szczotkę w kształcie kwiatuszka. Bardzo ładna ta szczotka, taka trochę inna niż wszystkie. E, tutaj mamy buciki, dobra, czyli chyba będziemy mieli e, niebieską Barbie, tak mi się wydaje. Też bardzo ładne buty. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Tu będzie pewnie jakiś ciuszek, obstawiam. O, ej, to jest w motylki, ale ładna. Jeżeli chodzi o ubranka, to ta seria, którą teraz otwieram, moim zdaniem wygrywa, nie? W sensie, dobra, tutaj mamy cały kostium, ale wiecie, te dodatki do lalki są takie... Oj, tu widzicie, mamy nawet jeszcze jakąś biżuterię, kolczyki, a tamte, tamte lalki czegoś takiego nie miały. Otwórzmy teraz jeszcze lalkę, ale raczej dużo tutaj nie zobaczymy, bo trzeba ją przecież jeszcze włożyć do wody. I proszę bardzo, piękna A, to blondynka jest. Ja myślałam, że ja zupełnie inną trafiłam. Moja droga, trzeba ci troszeczkę włosy tutaj y, ładnie rozczesać, zanim pójdziesz do kąpieli i zmyjemy z ciebie cały ten różowo-biały kostium. Wodziszka już nalana do tej wielkiej tuby i czas wrzucić lalkę. Polecam zawsze, y, słuchajcie, wlać tutaj takiej no trochę cieplejszej wody, wtedy nam lalka będzie no lepiej się yy, czyściła, <laughs> że tak powiem. <laughs> I zobaczcie, wow, jak to zawsze ładnie wygląda. No jeżeli chodzi, słuchajcie, o zabawę, to najwięcej mamy właśnie zabawy z tą serią Barbie Color Reveal, bo tutaj mamy właśnie jeszcze odkrywanie w tej wodzie tej lalki i o, jakiego ma ładnego motylka! O wow! Wszystkie lalencje są już gotowe do prezentacji, możecie sobie je teraz ocenić i dajcie koniecznie znać w komentarzach, która seria lalek Barbie Reveal podoba wam się najbardziej, bo mi podobają się wszystkie, ale chyba jednak jakbym miała wybrać moją ulubioną, to wybieram Barbie Cutie Reveal!